Photoshop.
Cześć, z tej strony CZACH-MAN, a ty oglądasz już dziesiąty odcinek z serii Poradniki o grach na moim kanale. W dzisiejszym materiale przedstawię wam, jak zainstalować Five Nights at Freddy's trzy D. Tylko uprzedzam, ta apka nie jest jakaś oryginalna, tylko taka trochę można powiedzieć, że podróba. E, jest to, jest to aplikacja z kompletnie innymi lokacjami. E, w każda noc to inna lokacja. Narracja i grafika jest tu genialna, zwłaszcza na kompie. Nie wiem, jaka jest dokładnie na fonie, ponieważ jeszcze nie przeszedłem pierwszej nocy. No dobra, mam nadzieję, że takim króciutkim wstępem was zachęciłem do oglądania. Włączam film, a tobie życzę miłego oglądania. Dobra, pierwsze co musimy zrobić, to oczywiście kliknąć w link podany na dole w opisie, więc w niego klikam. Powinno wam się wyświetlić, a może się nie wyświetli. Dobra, w, tak, w każdym bądź razie, jeśli wam się wyświetli, to klikacie sobie Samsung Internet albo Chrome, obojętnie które chcecie. No i macie tu taki oczywiście plik, yy, naciskacie na niego. No i teraz Download Starting i powinno wam wyświetlić się właśnie coś takiego. Dajemy pobierz. No i rozpoczyna się pobieranie. No i kiedy wam się już ta aplikacja zainstalowała, dajemy jeszcze zainstaluj. Ostateczna instalacja może potrwać od dwudziestu do trzydziestu sekund, czasami nawet krócej jest, zależy jaka jest wielkość pliku. Akurat ten plik ma jakoś dziewięćdziesiąt cztery, około dziewięćdziesiąt cztery megabajty, więc jakoś dwadzieścia trzydzieści sekund się ładuje, tak, tak instaluje do końca już. No i klikamy gotowe, no i już mamy na swoim telefonie pełną, otwartą, już możemy grać w tą aplikację. Dobra, powiem wam, że już zdradzę, że nie będę odpalał aplikacji, bo pierwsze wrażenie ogólnie jest najważniejsze, yy, ale mogę wam powiedzieć, że pierwsza aplika-, pierwsza aplikacja, pierwsza noc to jest, yy, tak, tak, właśnie, sypialnia. I tutaj w porównaniu z FNAF-em są, jest, w sumie nie są, jest pięć nocy zamiast sześciu. No i właśnie się tak to y, prezentuje. Jeszcze tutaj zdradzę tak na szybko, y, że jeśli byście się pytali, jaka jest moja ulubiona noc, bo każda noc jest inna, jeszcze to raz powtarzam, było to na początku filmu, i każda noc jest unikatowa, jednemu podoba się to, drugiemu podoba się to. Y, to tak, mówię już, że druga noc najbardziej mi się podoba, e, bo już w tą grę grałem, no i właśnie ją postanowiłem ją nagrać na YouTube'a, bo ograłem ją kilka miesięcy temu, z tego co pamiętam, bo gra wychodziła chyba w dwa tysiące siedemnastym roku, jakoś tak. E, i I właśnie teraz postanowiłem ją nagrać. No i tylko zdradzę, że nie wiadomo, jakbyście się starali, prawdopodobnie nie oglądałem drugiego zakończenia, ani nie grałem na drugim zakończeniu. Prawdopodobnie wszyscy zginą. To tak tylko zdradzam, tutaj będzie spoiler. Kurczę, będę, będę musiał dać tutaj mm, znak, że to spoiler. No dobra, mniejsza z tym. Yy, zwyczajnie mm, zapraszam was do grania, bo gra jest na pewno warta uwagi, to bardzo mocno. Na pewno ją sobie jeszcze raz ogram całą. No i jest ciężka, no zwłaszcza ten, według mnie czwarta noc jest najcięższa. No ale żeby sprawdzić to i no to musicie sami po prostu zwyczajnie sobie e, zagrać. No to to by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu. No i oczywiście lajka, jeśli film Wam się e, spodobał. Możecie też napisać komentarz, co sądzicie o takim filmie, e, czy Wam się podoba. No i mm, możecie też udostępnić jeszcze film, jeśli Wam się chce. Dobra, dzięki za obejrzenie i do następnego.